Dobra, Sam, serio. Nie denerwuj się. Zginęliśmy poprzednio 3 razy, ale spoko, ja cię obronię. Wyjdziemy z tego cało. I promise. No. Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Piechol. To jest The Last of Us, kontynuujemy naszą przygodę. W kanałach, no kurczę, tutaj sprawy nie potoczyły się zbyt dobrze dla mieszkańców.
Bet there were a lot of them here. People, I mean.
Looks like it.
O, no ej, ale moment, mieliście taką fajną dechę z takim ulepszeniem i daliście się zabić? Ej, moment, kolejna skrzynka? Ej, no już myślałem, bo w poprzednim odcinku podniosłem nową, więc tylko czekam na ławeczkę, żeby móc to wykorzystać wreszcie. I wszystkie trybiki pozbierane. A moment, czyli pewnie weszli oknem. Ale kurde, przecież to jest zbrojeniowe okno, przecież tam jest krata. Jak się przedostali? A poza tym kraty powyginane są od wewnątrz. To znaczy na zewnątrz. To w sumie no takie dziwne działanie dla klikaczy, żeby ciągnąć do siebie, raczej nacierały bardziej w tą stronę. Nie, moment, zbyt <laughs> bardzo rozkminiam. Taką sprawę po prostu twórcy pewnie wygięli po prostu w dowolne kierunki. Uuu, ktoś zginął pod prysznicem. Jak w Psychozie Hitchcocka. Ej, no i toalety mieli dosyć zgrabne. Jak na każdym polskim festiwalu. Ej, won, won, zostawcie. No i w sumie i tak już ładnie go zjadłyście. Drogie larwy. O, szmata, dobra. No może być i szmata, ale liczyłem na alkohol. Ja i małe dzieci też mieli.
Look at this place. It's like a classroom. Why couldn't they keep it safe?
Co? Jak nie zabezpieczyli?
Son, I wish I knew. God knows they didn't deserve
Przecież krata była zamknięta. No moment, coś podniosłem. Artefakty, klucze, rysunek dziecka, właśnie to chyba.
Nasi obrońcy. Dany Ish. Ej, Ish jaki uśmiechnięty, o. Ale podobni do siebie. Tylko troszeczkę Dany wygląda na głupszego. Ma mniejszą główkę. Ale i tak talent to dziecko do rysowania miało podobny do mojego. No może nawet troszeczkę wyższy, bo mimika twarzy była naprawdę zacna.
Yeah.
Nie pozostawiła wątpliwości, czy Ish był smutny, zrozpaczony, może przestraszony. Nie, on był po prostu szczęśliwy, to było widać. Dobra, ale momencik. Spoko, samolot, spoko. Skoro już wyczyściłem doszczętnie, to też doszczętnie się rozejrzę. No właśnie, nawet nożyczek nie można pominąć. Spoko. Jakieś dużo nie bałem się, że zostanę zjedzony przez zombiaki. I jak to poszło? O. Dobra. Nie wiem, co to było, batonik, konserwa, cokolwiek. Ważne, że podniosło zdrowie troszeczkę. No, no, no. Dobra, chyba pusto już. Nie ma żadnych drzwi, które mogę otworzyć nożem. A w ogóle, a propos noży. No właśnie, a propos noży, no właśnie. E, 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 e. No, bomba dymna, super. Chyba zacznę jej używać.
Go ahead.
No młody, znasz procedurę, pewnie z samym, z Henrykiem. Z twoim bratem robiliście to nieraz. Takie praktyki w połączeniu dorosłe dziecko są często nagminne wręcz.
There we go.
Good job, kid.
Nie wiem, kurczę, aby ktoś kodeks wychowania dziecka spisywał w tych czasach, no to no, byłoby. Dziecko musi zostawać podsadzone na wyższe kondygnacje jako pierwsze. Wtedy unikniesz niebezpieczeństwa w kierunku dziecka, plus dodatkowo dziecko będzie mogło zrzucić sobie drabinę, bądź linę, bądź... To Eli? Chyba tak, kurde, no przecież to jebaństwo, no to musi być ona. Tylko gdzie?
Joel, that's them!
Kurde, ale to chyba macie ogon, <laughs> bo do kogo byście strzelali. No właśnie, nie, nie. Run for your life. Nie, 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 ja już się nie odwracam nawet. Dobra. Tak jak mówiłem. No nie przejdą. No przesuń się sam, kurde, czemu ja muszę z lewej, a ty z prawej, czemu nie mogłem z tamtej strony? Bo tam nie było drzwi. No to w sumie. Przecież gości gdzie? No to ty też się czołgaj tam dalej, będziesz przynajmniej bezpieczna. Dalej, chowaj się. Eli. Dobra, otwarte, dalej. Ej, co to było? Coś dobrego? Rura. Ej, to może poczekam, aż wejdą?
Dobra. Już wolę tutaj dwóch darmowych, martwych. Bo i tak nożyczek nie mam. Na ulepszenie. Ej, dobra, no może wszyscy kole, bo to bieg jest męczący troszeczkę. Co wy na to? Nie, okej. Może innym razem. O, kurde, moment, tu tutaj potyczkę. Aha. I to grubą potyczkę. Oni tam są przy drzwiach, nic mnie nie goni. Dobra, wiecie co? Zróbmy tak. Oni tu na pewno będą biegli. Ale nie pierwszy z nich. Dobra, moment, tutaj położę. Jeżeli już mieliby się tak blisko dostać.
Here, give me a boost. I can get through that window.
Szybko, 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 Joel.
Open it from the other side. Make it fast.
Coś z większym zasięgiem niż obrzyn i z większą ilością naboi.
You're not staying here. What about you? I'll be fine. Come on, go.
Dobra, damy sobie radę, obronimy się jakoś, nie? Nie? Dobra. Wszystko przeładowane, nie, może nie łuk. Szocik też pusty, kurde.
Get ready!
No jestem gotów. Po prostu zajebiście. Dobra, padł. No nie, no kurczę, niepotrzebnie, niepotrzebnie tą deseczkę tak szybko zużyłem. Zaraz możesz przydać o wiele bardziej, no właśnie. Pan klikacz. Ej, no nie zasłaniaj go własnym ciałem, nie jesteś jego bodyguardem. No, no, idealny moment. Idealny moment, tylko nie wiem, jakim cudem on mimo wszystko dał radę. Kurde, nie zdążyłem się cofnąć po tą deskę, czy tam kij baseballowy, co tokolwiek tam było.
Fresh air.
No faktycznie, to idzie docenić.
Look at this.
Oh, are you fucking kidding me? Thanks for the warning on either side, guys.
<laughs> No, nie mogliście wiedzieć.
So where's this tower?
Oby niedaleko?
Close.
Tak jest, tak jest.
Come on, let's go.
Ale kurczę, tam ławki nie było w środku? Serio? Czy pominąłem jakoś?
<sighs> Hey, how you doing, little man?
That was a close one, huh?
Yeah, not one of our finest moments, but we made it out.
Wybaczcie, że nie idę z wami i młodej nie pocieszam. Ale moment, właśnie, może ją trzeba pocieszyć. Siedź, Joel, biegnij. Szybko. Spiesz się, żeby być dobrym ojcem. Jakim nie byłeś wcześniej. No, jak tam u ciebie, młoda? Chciałem z tobą pogadać. No jak, co tam? Hej, jak się czujesz?
Hey, look at that.
Czy Henryk był w stosunku do ciebie w porządku?
What'd I tell you, huh?
Just find a way around to it.
Wiesz, nie zachowywał się dziwnie?
What about you? How you holding up?
Wiesz, jakieś masaże, coś, nie?
Business as usual, right?
Nie?
When I was with Henry, I took out a couple of infected by myself. You'd be proud.
A, czyli pewnie bardziej ochroniłaś Henryka niż on ciebie? Dzięki, Henry. Dzięki. Fucker. Dobra, momencik, ale skoro tam było tylu zarażonych, to już twórcy nie mogą nie mieć serca do tego stopnia, żeby tutaj jeszcze też ich wmontować jakoś, więc przeczesujmy spokojnie.
Intense back there, huh?
Oh, yeah. Totally.
How did you two end up together?
Oh, I
No, poznałem Joela na portalu randkowym.
asked him to take me to the Fireflies.
You seem to get along well.
Yeah, well, now I just boss him around. <laughs> Isn't that right, Joel?
Nie pyskuj. No. O, moment, to jest jakieś wyjście, ale alkohol? Tak, jest. Dobra, apteczka? Nie, nie mogę. Kurde. No to dalej szukamy. W sumie? Ej, kto... Co ty tu robisz? Jakim cudem? Nie strasz tak. Nie wiem, w sumie nieźle zabudowana okolica. Dużo miejsc do przeczesywania. Więc zapowiada się też niezły połów. Kurde, moment, no przecież tu byłem. Na piętro. No chyba, że zabarykadowali. Nie. Kolejne zaskoczenie. Pozytywne, no chyba, że tu będą zombiaki. No to mniej pozytywne. Nie, nie, póki co zbieramy tylko przydatne rzeczy. O. Kurczę, no w sumie latarkę mógłbym... Nie, nie wyłączam, kurczę i tak. Nieskończony zapas baterii. Notatka o szabrownikach. Kolejna noc, kolejna strzelanina. Okna Carsona, było widać lufy karabinu przy strzelb. Byłem z rodziną w jednym pokoju, całą noc nie spaliśmy. Przypuszczam, że nikt nie spał. Tylko jest tylko kwestią czasu. Zanim szabrownicy znów spróbują dostać się do naszego domu, musimy się przenieść. No to moment, dlaczego się nie zabarykadowaliście na górze? No bo to nie zombiaki. Ha, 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 ha. Znowu podszedł do nas ten chudy facet. Wymieniliśmy się, jego naboje za nasze jedzenie, jak poprzednio. Zaproponował, żebyśmy przenieśli się do jego kryjówki. Mówił, że jest dobrze ukryta. Że łatwo jest się w niej bronić. Dodał, że ufa mi tylko dlatego, że są ze mną dzieci. Ej, Ish?
Well, that wasn't a good idea, now was it?
Ej, czyżby Ish ich wziął do kanałów?
No w sumie w porównaniu z takim wolno stojącym domem, kanały to jest dobrze ukryta miejscówka. O, o, o. No ale inaczej, no nie można kwestionować dobrych zamiarów, ale efekt był chyba kiepski. Mam nadzieję, że jednym z tych biegających nie był Ish akurat, bo no ej, szkoda mi go, nie widziałem gościa, wiem tylko, że przypłynął łódką. Albo przypłynęła. Nie no, chudy facet, no chudy facet, dobra, no czyli na pewno gościu się wyjaśniło. No ale szkoda mi go, kurczę, przypłynął, był bezpieczny.
On site.
Jeszcze pomógł ludziom z dziećmi, no...
Lots of friendly people living here. The outbreak, they had a lot of women. Everyone got paranoid.
Pozytywny charakter.
You remember any of that, Joel?
No Joel pamięta wszystko, jest taki stary. Zapytaj o chrzest Polski, to ci ze szczegółami opowie.
I barely remember yesterday.
<laughs> Albo nie.
Doggies!
You're gonna want to stay away from those. It's not like it is in the zone. These are wild.
What is this?
Dzikie?
Oh, this is an ice cream truck.
An ice cream truck?
Yeah, Henry told me about this. They sell ice cream out of the truck.
What? No way, Joel.
No nawet w Polsce coś takiego mieliśmy.
That's true. This thing drive around and play real loud, <laughs> creepy music, and kids would come running out to buy ice
Znaczy, no nie dokładnie takie coś. No ale każdy pamięta tą muzyczkę właśnie, nie?
You're totally fucking with me.
cream. Mm-mm, serious.
<laughs> Man, you lived in a strange time.
No wiesz, ty żyjesz kurwa w dziwniejszych.
Oh,
No nie, no idziemy tam, gdzie były psy. No, to sobie poszedłem. Jak to się stało?
Fireflies were here.
yeah, by the looks of it.
How are we gonna find them?
I know a guy.
A mówisz o tym. No dobra, no skoro tutaj były, to może coś zostawiły.
My brother, actually. He was a firefly.
Zostawiły dla mnie cegłę.
Last I heard, he was in Wyoming.
Ale super.
We get there, we find him, we find the fireflies.
Dzięki świetliki, dzięki.
What do you say, you in?
Pff, i nic więcej. No i druga cegła.
Sounds like a good plan, man.
To Eli, jak nie masz cegły, no to weź sobie. To dobra. Kolejny dom. Czy wolny od zarażonych? Tak. Przynajmniej tak wygląda. No ale kurczę, jakiś garaż z ławeczką. No ale może być też szafeczka z tableteczką.
Is anybody else hungry?
Yes.
Ja, tak szczerze.
We break when we get to the radio tower.
All right.
Dobra, dobra. Ej, dart? Potrafiłem kiedyś dobrze w darta grać. Można sobie rzucić. Ej, Eli, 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 rozwalić cię w darta? Ha? Może w innym życiu. No moment, w kuchni zazwyczaj są jakieś nożyczki, ale nie, tu są śrubki. I trybiki też dobrze. No, wybaczcie, muszę szybką dwójeczkę zrobić. No nie przy otwartych drzwiach, nie, rezygnuję. Zero prywatności.
No, to może w tym kiblu. No, może to się uda.
I bet Ellie'd like this.
Co, z gówna? Nie, to z komiksu. No, z tego na pewno. No i puste szuflady. No trochę ocalonych, no dobra. Czy ocalałych. Jedno otwarte drzwi to wystarczyło. Ktoś z nas o nich zapomniał i do środka wtargnęła horda tych potworów. Zamknęliśmy je tam, a na zewnątrz napisaliśmy notatkę ostrzegawczą. Jeżeli jest ze mną Susan... Nie, jest ze mną Susan. Tylko podwójnie, nie wiedzieć czemu. Mózg mi zrobił psikus. Mały. I kilkoro dzieciaków, jesteśmy chyba jedynymi ocalałymi. Ej, kto to napisał? Moment, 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 moment. Tylko mnie interesuje, kto to napisał. Jest! Przeżył! Jest! Każda cząstka mnie chce się poddać, tak łatwo można by dać się pochłonąć temu światu, ale nie mogę sobie na to pozwolić. Wciąż bardzo mocno wierzę w ludzi. Wciąż wiem, że są zdolni czynić dobro. Uda nam się. Nie mogę się poddać dla niej. Kurde, ej, czyli taki bohater mały, nie? Wyciągnął paru zdrowych i plus dzieci. A zawsze jak ktoś ratuje dzieci, to jest plus 10 do heroizmu. Ej, moment, jest safe. Ej, może otwarty, tak dla odmiany. Nie, dupa. Czyli teraz poszukiwania notatek o Isie zamieniły się w poszukiwania kodu do sejfu? Może tu. Pakowanie zapałek. Tak, ale dzięki, dzięki Naughty Dog, dzięki, dzięki. Uradowaliście mnie teraz, szczerze. O. Ktoś chowa strzały w biurku. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. I do sejfu, a w sejfie... Pff, ej, moment. Gdzie jest ten sejf?
Right.
Ej. Ej, ej! <laughs> Mam nadzieję, że to nie jest to. O czym myślę. No, kurde. Henry, jak ty ich pilnujesz?
Right.
Sam?
A, no jak ty ich pilnujesz, Henry? Grają w darta beze mnie.
Be careful.
Hehehe, hehe, hehe.
I'll go first.
No dobra, zobaczymy. Ja będę liczył punkty.
Oh.
Damn it.
Ile?
Throw it.
Yeah.
No dobra.
Boosh. I am a natural.
Luck.
No, it wasn't.
No nie no, L11, a młody... O, dobra, młody wygrywa.
Get up. You're getting cocky. Here we go. Fuck.
Horrible.
All right.
No, słabiutko młoda, no chyba, że potrójną siódemkę byś trafiła.
No. Clearly got destroyed.
How did I clearly get destroyed? That's practically a tie.
<laughs> Yeah, okay.
Dobra, 7, 11, 18 ma Eli.
On ile trafił? To jest tak, 13 i 15, no, <laughs> no prawie remis, prawie. O, moment. No chyba, że Joel bullseye trafi. Bycze oko, sam środek Joel, no. <laughs> No, pięknie, pięknie, wyciągnij ją chociaż.
Come a day where kids can just be kids again.
Let's go.
Chodźmy, chodźmy. Nie poniżajmy się już bardziej umiejętnościami Joela. Ej, no ja bym przynajmniej w tarczę trafił. No dobra, tu jest jeszcze jeden dom. O, co to było? No, na pewno mnie tutaj nie było. Oj, na pewno. Czegoś takiego bym nie zostawił. Ale kurczę, nikt serio nie słyszał o LCD-kach? A LEDy? Cokolwiek? Czy wszyscy Amerykanie lubują się we wszystkim, co jest duże? I CRT-ki też zostają. Kineskopowe telewizory. No ale patrzcie, tutaj też, nie? <laughs> Jaki wielki. W porównaniu do ekranu. No tatka ojca. No dobra. Karo, to ty staniesz się dorosłą osobą, gdy mnie nie będzie. Zajmij się swoim bratem, będzie potrzebował opieki. Kilka dni wróci po jedzenie, strefa kwarantanny do Pittsburgha. Nikomu nie otwieraj, oszczędzaj naboje. Ukrywaj się, no. Dobre rady w sumie. No, to czemu ich opuściłeś, tato? Powinien z nimi zostać, tak jak Joel został ze swoją młodą, z Sarą. Aż do samego końca, no kurde, a co byłoby, on powiedział, ej Sara, wiesz co, zostań w domu, a ja wtedy pójdę, zobaczę, co się dzieje i wrócę po ciebie, nie? No, to ona już by wtedy umarła, tak de facto. Moment wypowiedzenia tych słów byłby równoznaczny z jej śmiercią, no to... Tutaj też tatuś troszeczkę decyzja źle podjęta, zbyt pochopnie. Przy nawet można było się schować na tym balkonie, nie? Jeżeli nie przeskoczą stamtąd, to by raczej nie weszli. Świeże powietrze. Można ptaki łapać. Na okruszki chleba, jeżeli ma się chleb. Żyć nie umierać. No dobra, chyba wszystko. Czyli ten dom rzeczywiście byłby dosyć pusty. No gdyby nie te śrubeczki, a tutaj co, chyba szafa miała być jakaś, nie? Pod schodami. Ej, nie, tam Harry Potter miał mieszkać, ale nie dojechał, zombiaki. No trudno. Czyli mówicie, tutaj Vernon mieszkał. <laughs> Ej, nie, no dobra, serio, chyba wszystko już, ale jeszcze małe kółeczko tutaj. Bocznym przejściem.
No nie, no Joel, serio. No. Dzięki. Nie no bo kurczę, gdzieś tutaj <laughs> musi być ławeczka, no. No, no, tak jest, no. Przeczucie mnie nie zmyliło. No to nareszcie.
This is as good a spot as any.
Szybkostrzelność, pojemność magazynka, tak. Szybkostrzelność, szybkość przeładowania, tak. No, tutaj za momencik. Pojemność magazynka, niestety nie. Szybkość przeładowania, tak. Przebicie pancerza. Oj, tak. Dobra, pojemność magazynka w obrzynie. Pojemność magazynka w shotgunie. Szybkość przeładowania <laughs> w łuku. Okej. Odrzut zasięg. Zasięg może. Nie, szybkość przeładowania będzie lepiej chyba, ale... Też obrzyna można by było szybciej przeładować. Ale moment, czy nie starczy i na to, i na to? Tak. Świetnie. No i to się nazywa rozdysponowanie prawidłowe punktów. No w sumie teraz można przeładować wszystko sobie. Jeżeli byłoby co? Nie, no super. Oj, wybaczcie to. Teraz tak, co ja tutaj mam? Mogę sobie stworzyć nóż, więc stworzę nóż. Nie będę ulepszał broni białej póki co. Mogłem bombkę, ale nie zrobiłem tego, ale mogę bombę dymną. A tam, chuj z tymi bombami dymnymi, kompletnie nieprzydatne. No chyba, że w następnym odcinku natrafimy na ludzi. Bo to, co za tą żółtą barierką, moi kochani, już w następnym odcinku. No w tym troszeczkę mniej zombiaków, na szczęście, dla mnie. Mam nadzieję, że nie było aż tak nudno dla was, że moje gadanie was nie uśpiło. W każdym razie trzymajcie się i do następnego razu. Pozdro, cześć. Przeciągnięcie, no wiem, że przeciągnąłem. Ej, nie, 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 nie. A. No co mam zrobić jeszcze? No, a, nie wlecę. Nie, nie, a, fuck, fuck, nie. O kurwa. Ej, jak ja z tego wyjdę cało, to wracam na lądowisko i ląduję. Jest, dobra, chuj, pierdolę ten szczyt.